Witajcie wszyscy w odcinku informacyjnym o moim kanale. W tym odcinku wam powiem, co będzie się działo na moim kanale przez kilka lat. Więc ten kanał będzie się ciągnął i ciągnął i ciągnął i ciągnął i ciągnął, ale dobra, przechodząc do sedna. Nie będzie żadnych gier, po pierwsze. Po drugie, nie będzie ani jednego materiału z jakąś oceną gry na telefonie. No i no bo będę wam mówić, może potem pod koniec. A dzisiaj moim według mnie zawsze to Pou wygrywa, a potem Subway Surf. Ale nie, pierwsze Smash Hit, Subway Surf, Pou. Dzisiaj wam jeszcze może, jutro wam wymienię, co mi się w tych grach nie podoba. Więc mówię wam teraz, przechodząc do sedna, że te wszystkie filmy, co wrzucę tu, to będą vlogi informacyjne i sportowe. No i takie wyczynowe, śmieszne, byle jakie. Więc to wszystko się będzie działo na moim kanale. Jakby coś, to jest chyba... Jest 12 w nocy, a ja jeszcze nie śpię. No dobra, więc ja już będę kończyć. Będę się kładł do łóżka. Więc jak się wam spodobał filmik, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, dodawajcie do ulubionych. Cześć, nara, pa i czołem!